Angielski z przyszłością. Rozmowy Helen Doron English. Zaprasza Grzegorz Grabiec.
Dzień dobry, cześć.
Dzień, cześć, dzień dobry.
Dzisiaj moją gościnią jest Agnieszka Eysymontt-Nawrot z Sopotu, nauczycielka metody Helen Doron od dwa tysiące czwartego roku i franczyzobiorczyni od dwa tysiące dziesiątego.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza? Coś więcej?
No pewnego dnia zobaczyłam lekcję Helen Doron, szukając pracy jako młoda osoba po studiach, a tak naprawdę jeszcze y, na ostatnim roku skandynawistyki byłam. Zobaczyłam lekcję i pomyślałam sobie bardzo dumnie, że ja już dużo wiem o nauczaniu, ale i tak ta lekcja mnie zaczarowała. Osoba, która pokazywała tą lekcję, już nie jest w sieci, a ja tak. Bardzo, bardzo mnie wciągnęło. Później były jakieś stypendia. No i jak wróciłam po pracy w Anglii, na, po stypendium w Danii, no to to Helen Doron do mnie cały czas mówiło. W międzyczasie otworzyłam swoją firmę, bo wiedziałam od zawsze, że nie chcę być przez nikogo zatrudniona. To był mój w ogóle absolutny wektor wyboru pierwszego. No i zadzwoniłam do ówczesnego E F P A, do pani Cornelii, z którą do tej pory się przyjaźnię i zrobiłam T T C.
Czyli szkolenie dla nauczycieli.
Czyli szkolenie na nauczyciela. Zaczęłam uczyć metodą i po prostu było bardzo fajnie.
Czyli taka miłość od pierwszego wejrzenia.
Miłość absolutnie od pierwszego wejrzenia do, a tak naprawdę sama metoda, metody nie rozumiałam, zrozumiałam ją dużo, dużo później, ale bardzo mi się podobało kolorowe pudełko. Pudełko, z którego wyciągało się czarodziejskie rzeczy, piłeczki, wstążeczki, ono było czar- absolutnie czarodziejskie. I po prostu ja wiedziałam, że ja tak chcę uczyć. No i tą drogą poszłam. Najpierw stałam się nauczycielem, później po jakimś czasie wykupiłam licencję i otworzyłam swoją szkołę. To się zbiegło u mnie z macierzyństwem, bo wykupiłam licencję, jak urodził się mój drugi syn, tuż po porodzie można powiedzieć. I to była decyzja taka, no tak, no robię coś, ale właściwie nie wiem, co będzie za chwilę, bo no małe dziecko to tak nie wiadomo do końca, co przyniesie. Wiele szczęścia, ale też wiele obowiązków. No ale jakby już wiedziałam, że chcę to robić, więc, więc po prostu poszłam w to. I otworzyłam szkołę. Na początku wynajmowałam salę, później w szkole tam jakiejś podstawowej w Sopocie. No i później kolejno wynajmowałam lokale. W Sopocie to jest dość trudna sprawa, dlatego że Sopot, jak no większość Polaków wie, to jest prestiżowe miasto wypoczynkowe, więc tam są ceny również prestiżowe i znaleźć coś, co odpowiada początkującej szkole, no to to jest naprawdę duża sztuka. No ale jakoś tam się udawało, też mam wielu przyjaciół w Sopocie, więc to po prostu sobie tak poszło. No i, no i szkoła się po prostu rozwijała. Nie tak, jakbym chciała, ale tak jak powiedziałam na początku, to się u mnie zbiegło z macierzyństwem. No ale tak, tak. Miałam szkołę, uczyłam w tej szkole, byłam głównie nauczycielem i po jakimś czasie spotkałam koleżankę Agnieszkę, która powiedziała mi, słuchaj, ale to można robić trochę inaczej.
Grzegorz Grabiec. Przedsiębiorca z trzydziestoletnim stażem, marketer. Zarządza zachodnią częścią Polski w Helen Doron English od dwutysięcznego roku.
Bloger, podcaster, podróżnik. Były kolarz.
No właśnie, bo to jest taki wątek, bo tak, gdy każdy zostaje, chce być ktoś nauczycielem, a kończy jako przedsiębiorca, czy tam biznesmen, może za duże słowo. No,
Yy, tak, i ona mi pokazała parę takich, bo byłam sama, w związku z tym nie za bardzo miałam się od kogo uczyć. Uczyłam się głównie na swoich błędach i to wydłużało moją drogę do sukcesu. No ale w tych rozmowach Agnieszka właśnie wtedy była F P M na Gdańsk, więc byłam zmuszona do kontaktu z nią, ponieważ kupowałam od niej materiały dydaktyczne. No i zaczęłyśmy rozmawiać i ona tak mówi, no a może tak byś zrobiła, może tak byś zrobiła, może w ogóle wymyślimy coś razem. Wtedy nie było takiego kontaktu między centrami. Każdy był dla siebie taką jednostką samą w sobie i za bardzo sobie nie pomagaliśmy. Nawet czasami nie wiedzieliśmy, że istniejemy, ale no ale takie były też czasy, było inaczej, nie było Facebooka, nie było Instagrama, komórka, no to każdy miał, ale mm, rozmowy przez komórkę też były inaczej y, taryfowane.
smartfonów nie było.
Smartfonów nie było, no i tak, no po prostu było inaczej. No ale to oczywiście to jest oczywiste, tak, że kiedyś było inaczej. No i ta Agnieszka jakoś mnie naprowadziła na takie drogę, na, na drogę bardziej biznesową. Zaczęłyśmy współpracować i z tej współpracy bardzo dużo wynikało, bo ta współpraca na początku opierała się na bardzo prostej rzeczy, czyli na wymianie pomocami dydaktycznymi. I to może nie było bardzo biznesowe, ale to bardzo usprawniało pracę, a to, że usprawniało pracę, dawało czas na inny aspekt biznesu. No i potem ta współpraca przeszła w ogóle w inny wymiar, ale też się czasy zmieniły. No i tak, no i tak to się jakby kręci, ale kluczem zawsze jest to, że y, zmiana musi następować. Bez zmiany nie ma w ogóle żadnego postępu i y, jeżeli się boimy tej zmiany, no to po prostu trwamy w miejscu i z jakimś, za jakiś czas wypadamy. Zresztą Helen Doron jest o zmianie, bo zmienia kursy, dostosowuje tematykę, dostosowuje formę przekazu do y, czasów, więc to jest jakby nieuniknione.
No ale to tak, bo chciałeś zawsze być u siebie, nie, nie na etacie, no to jakby się spełniło. Ale myślałaś o tym od początku, żeby właśnie własną firmę prowadzić, zatrudniać nauczycieli, rozwijać to na, no bo prawie teraz na prawie całe Trójmiasto. Czy to jakoś tak organicznie w którymś momencie pojawiło się samo? Czy
Ja przede wszystkim od zawsze chciałam być nauczycielem. To po prostu jakby wiedziałam od zawsze, chociaż robiłam różne rzeczy w życiu, ale ten nauczyciel do mnie wracał. Nie chciałam, żeby ktoś mnie zatrudniał, no bo to ograniczało moją wolność, a bardzo nie lubię być ograniczona. A poza tym pracowałam dla kogoś i nie zawsze się udaje trafić na szefa, który chce twojego rozwoju.
A ja jednak czułam zawsze, że to mus-, ja, ja muszę się rozwijać, bo inaczej no, dusiłam się. I to było jakby takim absolutnym celem moim. Nie za bardzo myślałam o tym, że będę zatrudniać ludzi. Te rzeczy się pojawiały trochę spontanicznie i za każdym razem miałam poczucie, że ta decyzja jest na wyrost. Że podejmuję, że wchodzę w coś, o czym nie do końca jeszcze wiem, co mam z tym zrobić, ale czułam jakby tak bardzo intuicyjnie, że to jest właściwy kierunek. Więc szybko się musiałam douczać rzeczy księgowych, o kadrach trochę. Nie, absolutnie nie jestem w tej dziedzinie specjalistą, raczej szukam pomocy w firmach zewnętrznych, no ale wiem, że muszę jej poszukać. Wiem, że musi być jakaś jednostka, która się tym zajmuje i to po prostu podzlecam. Ale miałam zawsze poczucie, że ten krok do przodu jest nieunikniony, że go trzeba mimo lęku y, zrobić. No ale zawsze miałam wrażenie, że naprawdę wskakuję trochę do za głębokiego basenu, że to, to jednak tam nie wiem, co będzie.
Ale może tak trzeba, żeby coś się rozwijało, no to trzeba robić ten krok do przodu.
Nie ma innej drogi. Na jednym ze szkoleń, które tutaj było organizowane też w ramach e, Helen Doron przez firmę zewnętrzną, nas zapytano, na czym opieramy swoje decyzje. I no bardzo żeśmy się tam mądrzyli, ktoś mówi na Excelu, ktoś na danych, na analizie. I człowiek, który prowadzi to szkolenie, powiedział, no okej, być może, ale większość waszych decyzji oparta jest na lęku. I to do mnie z tego całego szkolenia bardzo przemówiło, bo, bo tak jest, bo my zazwyczaj robimy rzeczy zachowawcze, a to nas w ogóle nie rozwija. Rozwija nas dopiero to, co wytrąca nas ze strefy komfortu i rozwija nas moment, w którym przekraczamy swój lęk. I to jest w każdej dziedzinie. A w biznesie no po prostu no risk, no fun.
Czyli trzeba mieć osobowość specyficzną, żeby <clears throat> umieć z tym lękiem sobie radzić, bo wiele osób jakby mentalnie się nie nadaje do prowadzenia działalności. Przecież to nie jest tak, że bycie przedsiębiorcą jest dla każdego. No, większość osób pracuje na etacie.
Tak, bo większość yy, yy, myśli, że to daje bezpieczeństwo. I prawdopodobnie w, jakiś, w jakimś tam procencie przypadków tak jest. No ale no jednak no każdego można zwolnić. Każdy biznes może się rozpaść. I według mnie prawdopodobieństwo porażki jest wszędzie takie samo, bo jest czynnik ludzki. No po prostu człowiek, który pracuje z pasją, gdziekolwiek on będzie pracował, no ma największe szanse powodzenia. Pasja i determinacja. A to, że, że nie, nie wszyscy jesteśmy przedsiębiorcami, to okej. Natomiast no, przedsiębiorca też jest wolną osobą. Dużo bardziej wolną i to z, z perspektywy lat, również z perspektywy rodzica mogę powiedzieć, że taka praca daje mi po prostu wolność. Mam pewne zobowiązania, mam pewne, pewien grafik, ale tak naprawdę ja jestem autorką tego grafiku i to jest ogromna wolność.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o franczyzie, zajrzyj na stronę helen doron kropka p l.
Czy to znaczy, że edukacja akurat jako przedmiot usługi w edukacji, jako Zakres działania firmy, no bo to jest dość taka trudna rzecz, bo usługi specyficzne z ludźmi, z dziećmi, czy to akurat ma znaczenie, czy nie. Jak, jak, jak widzisz to w tej perspektywie tych piętnastu szesnastu lat?
Ja uczę w ogóle dwadzieścia parę lat, dwadzieścia prawie sześć lat. Natomiast no, mówimy już o metodzie, tak?
Czyli to, czyli to, czyli to świadoma decyzja była, że
Także to była bardzo świadoma decyzja. No, edukacja to jest praca z ludźmi. To oczywiście ma swoje plusy i minusy, bo wszyscy coś ze sobą niesiemy, więc niesiemy pozytywy i negatywy. I ja jako przedsiębiorca, jako nauczyciel, no doświadczam, no na przykład w pandemii po prostu ludzkiego lęku. Niektórzy mówili, nie, słuchajcie, nie ma pandemii, uczcie dalej. Inni natomiast przychodzili w dwóch maseczkach. Bardzo było dużo tragedii rodzinnych. No i z tym też trzeba sobie umieć poradzić, z tą presją i to po prostu tak jest. Natomiast no, edukacja jest bardzo wdzięczną dziedziną, bo edukacja mądrze prowadzona to jest rozwój, to jest rozwój dzieciaków, młodzieży, małych dzieci, rozwój też rodziców i to jest taka, taka dziedzina, w której no naprawdę mamy ogromny wpływ. I ten wpływ i ta możliwość zmiany i nadzieja, że, że ci ludzie po prostu będą, pójdą z jakimś niebywałym narzędziem, bo obcy język to jest w ogóle narzędzie o niebywałej mocy, no to to jest po prostu piękna perspektywa. I według mnie po prostu warto ją podjąć ten wysiłek. Jakby nie ma ceny, poza tym jakby już tak w ogóle sobie pomyślę, że co po nas zostaje? No zostaje takie ziarno, które puścimy dalej w świat i to jest jedno z tych ziaren. Edukacja jest naprawdę no po prostu wdzięczną dziedziną.
no jeżeli uczysz ponad dwadzieścia lat, to chyba jest dowód na to, ale ja chciałem inną rzecz chciałem zapytać, bo mówiłaś o lęku, o podejmowaniu ryzyka i yy, w środku pandemii, w tym takim dużym przestrachu podjęłaś odważną, dużą decyzję, żeby się przenieść, zmienić lokalizację swojej szkoły. Czy, jak, jak, jak do tego, do tego momentu doszłaś, że zdecydowałaś się podjąć ten krok w takim trudnym momencie, gdzie inwestycja, duża zmiana, nie, nie wiadomo, nie, niepewna przyszłość, nie wiadomo, co się wydarzy, a tu jednak taki, taki krok.
No tak, to prawda. To, to było zagranie wa-bank. Muszę też oddać tutaj słowo mojemu mężowi, bo jak ja się bardzo wahałam, to on powiedział, nie rób żadnego kroku w tył, damy radę. Ja mówię, słuchaj, ale może być bankructwo. On mówi, dobra, to będzie, to, to trudno. Więc jakby miałam jego wsparcie i to jakby w rodzinie, no to to jest bardzo istotne. Natomiast rzeczywiście było tak, że w jakąś tam środę dwunastego czy trzynastego marca dowiedzieliśmy się, że jest pandemia i lockdown, a ja na następny dzień już byłam umówiona w spółdzielni mieszkaniowej na podpisanie umowy i tę umowę podpisałam na pięć lat. No ale tak sobie pomyślałam, że wszystko można, każdą umowę można wypowiedzieć. Człowiek, z którym tą umowę podpisywałam, chociaż obawiałam się generalnie prezesa spółdzielni, bo prezes spółdzielni to jest dosyć specyficzny, specyficzna fucha, że tak powiem kolokwialnie.
Ale trafiłam naprawdę na bardzo, bardzo życiowego człowieka i on po prostu też mi pomógł. Pomógł mi w podjęciu decyzji, dał mi tam dwa tygodnie na remont bez czynszu, więc miałam takich kilka, może nie dużo finansowo, nie zmieniły dużo finansowo, ale tak mentalnie po prostu mi pomogły tę decyzję podjąć, więc kilka tych rzeczy się zbiegło. Kilkoro ludzi po prostu spotkało się we właściwym momencie, ale tak, rzeczywiście wahałam się ogromnie, ale ta pandemia mi bardzo pomogła, bo miałam czas na to, żeby wyremontować lokal, doprowadzić go do stanu takiego, jaki rzeczywiście chcę mieć, więc mam szkołę taką, jaką chcę mieć i tam się niczego nie wstydzę. Jest po prostu naprawdę bardzo ładnie. No ale było trochę trudności. No, kupowaliśmy ostatnie drzwi w Castoramie, z marketu budowlanego wynosiliśmy tyłem wykładzinę. No takie były różne historie, ale to jest okej. No, to po prostu jest humoreska pandemiczna.
Każdy, każdy przeżył trochę, żeby jakoś przeżyć tą dziwną sytuację i jakoś poradzić sobie w tym czasie. Czyli ostatecznie masz, masz tą szkołę, jesteś w nowym miejscu, tutaj jest właśnie taki lokal docelowy, taki, z którego jesteś w pełni zadowolona?
Jestem w pełni zadowolona, ale on jest za mały już.
Aha, czyli co, trzeba będzie wypowiadać tą pięcioletnią umowę szybciej?
Nie, nie. I już pracuję nad tym, żeby przebić ścianę do biblioteki. <laughs> No, no właśnie, właściwie tym scenariuszem optymistycznym było to, że jeżeli wrócimy do, do... Przecież nikt nie wiedział w marcu, czy my wrócimy do szkoły, czy nie wrócimy.
No tak, no bo lekcje były online, nie wiadomo było jak, jak, jak długo.
Lekcje były online, więc toczył się remont, ja się uczyłam online, bo ja kompletnie tego nie potrafiłam robić. No więc wydarzało się bardzo dużo. Jednocześnie ja jestem jedynym nauczycielem, który u nas w szkole uczy kursu dla najmłodszych. Najmłodszych, najmłodsi nasi uczniowie to są dzieci mniej więcej roczne, półtora roczne. I ja też ten kurs dokończyłam online z tymi dzieciakami, więc no też musiałam jakby prowadzić i te lekcje.
To, to wyzwanie jak z rocznymi dziećmi online lekcje, jak z siedmiu, ośmiolatkami są problemy.
No tak, to jest wyzwanie. To jest rzeczywiście wyzwanie, natomiast no, ta grupa przetrwała, kontynuowała, więc myślę, że to był sukces. Natomiast no, działo się bardzo dużo, ale to, co chcę powiedzieć, to jakby ta nagroda, która nastała w czerwcu, bo ja postanowiłam, że postawiłam sobie za cel, że w czerwcu ludzie, którzy będą chcieli wrócić do zajęć stacjonarnych, będą mogli to zrobić w nowej szkole i to będzie taki moment, no też marketingowy, w którym oni zobaczą, że jest nowe rozdanie, że są większe sale, większe okna, to bardzo mentalnie dobrze wpłynęło, że wszystko jest czyste, że, no, że jakby się nie ma czego bać. No i to świetnie zadziałało. Rzeczywiście mogę powiedzieć, że siedemdziesiąt procent uczniów wróciło stacjonarnie do pracy. Część jeszcze zostało na, na tych online'ach z różnych powodów. I ci, co wrócili, no to byli po prostu pod absolutnym wrażeniem i tam nie było, no to po prostu ten biznes się rozwijał. Tam nie było już żadnych wątpliwości, gdzie mają zostać i co się wydarzy od września.
Czyli to z perspektywy ponad dwudziestoletniej żałujesz czegoś? Zrobiłeś coś inaczej?
Szybciej bym się uczyła na błędach innych, a nie tylko na swoich.
Czy mniej byś się obawiała lęku?
Tak, mniej bym, ale też, też z perspektywy tych dwudziestu lat wolałabym być pokorniejsza na początku, no ale powiedzmy sobie, że to jest taka perspektywa, no, no wstecz, tak, to już się nic nie zmieni. To tak jak mówię, uczyć się na cudzych błędach, niekoniecznie, albo inaczej po prostu współpracować, ale to też, tak jak powiedziałam na początku, wypracowałyśmy z Agnieszką taką grę zespołową i to się przyjęło. Na początku tego nie było, ale naprawdę były inne czasy. To była zupełnie inna, inna Helen Doron, inna sieć. No i to jest okej, rozwijamy się.
Czy co byś powiedziała sobie samej dwadzieścia lat młodszej?
Nie bój się.
Taką, taką radę.
Nie bój się, ufaj sobie, ufaj intuicji.
Okay. Bo, bo we franczyzie tak jest, że to doświadczenie jednej osoby przekłada się na wiedzę kolejnych osób, bo to jest taka zbiorowa wiedza, gdzie zazwyczaj w takiej zwykłej, niefranczyzowej firmie, no to jeżeli jest jeden przedsiębiorca i ma jakieś tam swoje błędy i doświadczenie z tego wynikające, no to on no, zostaje u niego. Natomiast no, we franczyzie jest tak, że ta wiedza jakby rozchodzi się, to jest taka, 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 takie trochę mrowisko, że, że wiedza jest zbiorową, zbiorową, zbior, zbiorowa i ona usprawnia działanie kolejnych wszystkich osób w czasie, tych, które później się przyłączają, albo te, które są jakiś czas, stąd wynika ta zmiana.
No tak, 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 dokładnie we franczyzie jest i yy, właśnie dlatego mówię, że warto czasem swoją dumę czy przekonania jakieś, że ja wiem lepiej albo ja wypróbuję, schować w kieszeń, zrobić to tak, jak ktoś tam radzi i potem wyciągnąć wnioski, bo cały czas jakby szukanie swojej drogi takiej indywidualnej to jest okej, ale to czasem jest droga dookoła. To nie jest potrzebne po prostu.
No właśnie, no bo też jako będąc nauczycielką mogłabyś uczyć sama, niekoniecznie we franczyzie, mogłabyś otworzyć własną szkołę i, i uczyć jako ty już.
Ja tak zaczęłam, ja tak zaczęłam, ale no to oznaczało, w dwa tysiące trzecim roku ja wróciłam z pracy, wróciłam z, z Londynu z pracy dla dosyć dużej firmy konsultingowej. To były zupełnie pobudki osobiste, to dotyczyło bardziej moich rodziców, ich stanu zdrowia i tak dalej. Zdecydowałam się na powrót. No i otworzyłam swoją firmę i zaczęłam uczyć w Gdańsku, rozklejając plakaty po klatkach schodowych. I naprawdę miałam spory sukces, bo ja y, zaczęłam to robić na wiosnę, a od września pracowałam na tak zwany full time, czyli osiem godzin uczenia dziennie, pięć dni w tygodniu. Każdy nauczyciel wie, co to znaczy pięć, osiem godzin y, dydaktycznych. Y, no to to jest po prostu naprawdę bardzo dużo, ale to się da zrobić, tylko że to nie było to, o co mi chodziło w uczeniu. Ja byłam bardzo skuteczna, ludzie zdawali egzaminy, dostawali się na studia, zdawali F C, ale to nie było to uczenie, o które mi chodziło. Mi chodziło jednak o Helen Doron, o uczenie dzieciaków.
Czyli satysfakcję w biznesie czy w pracy daje też y, coś innego niż tylko skuteczność. Takie widzenie, wi, wi, jak byś to określiła?
Ja dzisiaj w ogóle myślę, że, yy, że to chodzi, naprawdę chodzi o rozwój. Chodzi o to, żeby człowiek, yy, czy zupełnie mały, czy średni, czy dorosły, bo ja też yy, otworzyłam grupy Helen Doron dla dorosłych, grupę, bo to grupy może za dużo, ale grupę, bo po prostu przyszły matki, powiedziały, myśmy, my też tak chcemy być uczone jak nasze dzieci.
Ale jak na, na dywanie mamy?
Tak! One siedzą na dywanie, o ja im rozstawiam stoły, one mnie nie, my usiądziemy na dywanie. One łapią piłkę, rzucają do siebie misiem. E, oczywiście no nie, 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 nie robimy pewnych rzeczy takich, co robią dzieci, ale generalnie tak, one powiedziały, no my chcemy być tak uczone. My nie chcemy już tak y, ćwiczyć gramatyki i to się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. Natomiast y, to, co chcę powiedzieć, to jest, to, to jest, to jest naprawdę rozwój. To chodzi o to, żeby dmuchnąć człowiekowi w skrzydła i żeby on uwierzył, że może. Y, język w ogóle jest o tym, że poznaję nie tylko język, ale poznaję kulturę, poznaję, y, otwieram się na coś nowego, a dopiero się otwieram wtedy, kiedy wierzę, że mogę to zrobić. I, a ja nie wierzę dlatego, że umiem ten czy inny czas, tylko dlatego, że ktoś mnie zaraził entuzjazmem i ktoś powiedział, możesz. I to tak naprawdę o tym jest cały Helen Doron.
Czyli ten angielskie takie you can do it.
You can do it, absolutely.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moją gościnią była Agnieszka Eysymontt-Nawrot, franczyzobiorczyni z, z Sopotu i Gdańska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Tato i mamo, ja chcę wam coś powiedzieć, że chciałbym chwilkę dziś z wami posiedzieć i pobyć razem i wszystko wam powiedzieć, co mi na sercu leży.
Moi kochani, rodzice wciąż się spieszą i że tak trzeba, chcą, bym w to uwierzył, bo muszą zdobyć to i tamto kupić, lecz wtedy cierpi miłość.
Mamo i tato, musicie się zatrzymać i rozluźnieni na łące wąchać kwiaty. Przytulić dzieci i naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą w świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Hej tato, chodź, pogramy sobie w piłkę. Pobiegasz ze mną i dobrze ci to zrobi. Podwórko, gdzie biegają razem dzieci, sto razy Wolę niż siedzieć przy tablecie.
Hej mamo, zbliża się obiadu pora. Dziś mam ochotę, by zjeść surówkę z pora.
Zamiast gotowe danie z mikrofali, szczególnie żeśmy razem w piłkę grali.
Mamo i tato, musicie się zatrzymać
I rozluźnieni na łące wąchać kwiaty.
Przytulić dzieci, naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą w świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Mamo i tato, ja chcę wszystko wiedzieć. Jak i dlaczego i skąd się biorą rzeczy. Chciałbym się uczyć bez ocen i ławek.
Jak z ławki sprawdzić, czemu rośnie trawa.
Chcę, by wysłuchał nas nasz nauczyciel, by nam pozwalał odkryć sekret życia
i tajemnicę przepięknej natury. I jak odróżnić wielki sens od bzdury.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are.
Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You And me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Subskrybuj nasze kanały na YouTubie, Facebooku i Instagramie. Zapisz swoje dziecko na stronie helen doron kropka p l. Dzięki Helen Doron English twoje dziecko zyskuje szansę na lepszą przyszłość.